First, I would like to start maybe with uh, Polish team. E, bo ja bym chciał, żebyście Polacy nauczyli ich na rozgrzewkę.
Dlatego musisz dwa razy głośniej. Bo jak tu oni będą jeszcze siedzieć, ktoś zaskrzypi z krzesłem, coś tego, to... I lepiej, żebyś się już nauczyła mówić głośno podczas próby.
Barbara Popławska, jestem z Jaworzna. A ja, my jesteśmy, ja jestem y, rybakiem.
Ja jestem córką króla.
Jestem tym rycerzem, walczy ze smokami. No podoba mi się z tego względu, że poznajemy kulturę naszych wschodnich sąsiadów z Ukrainy.
Najbardziej mi się podobały zajęcia. No różne zajęcia były, rys, ten, ry, rysowanie, tam te, robienie komiksów.
Y, y, występowanie, komisje robić, takie rzeczy.
Bardzo lubię malować.
I, i w środę mamy występ, będą goście u nas z Zakopanego, dwadzieścia osób. I będziemy występować Polska i Ukraińcy.
Najbardziej podobał mi się wyjazd na basen.
No i wieczorem jest nasz po-, polski wieczór. Dużo mieliśmy z-, zajęć z panem Adamem. I w środę mamy, y, mamy, y, mamy ten, y, polonez.
No i ćwiczymy na ten, na wieczór, na ten polski, narodowy poloneza. No dzisiaj rysowaliśmy logo, znaczy no logo tego ym, projektu. Tu będzie wywieszone, jak przyjadą goście w środę.
I e, kolejna rzecz jest taka, że fajnie by było, gdyby były to dobrze narysowane. To by trzeba było narysować może, nie?
Powiedzmy, dostać mikrofon i powiedzieć coś fajnego, śmiesznego, ciekawego, coś takiego unikatowego, zaśpiewać coś, zatańczyć, okręcić się. Czy wy mieliście dyskotekę tutaj jeszcze?
No, bardzo się mi to wszystko podoba. To jest taki mi, mój pierwszy projekt. No, najbardziej mi podoba po prostu integracja, e, mówić do polskich ludzi, rysować to wszystko. E, Takie fantazje mają dzieci bardzo fajną. <laughs> To jest przedstawienie rękawiczka. Moja rola to jest mała myszka. To po prostu zwierzęta znaleźli rękawiczkę w lesie i po prostu chcieli schować się od zimy. No, rysowali komiksy i superbohatera. To było bardzo fajne, ale też bardzo trudne, bo tylko cztery osoby i to no, po prostu nie, nie wystarczyło trochę czasu. Mamy bohatera Czarny Obrońca, Czarny Obrońca. To po prostu spodobało chłopakom i my tak, takie imię da, dali mu. On jest bardzo szybki, może czytać myśli i dlatego no, pomaga ludziom, żeby nie, był, nie było kłótni. No, ja w nocy, kiedy wszyscy śpią, on taką wychodzi na swoją wartę i czyta myśli innych ludzi, czy ktoś potrzebuje jego pomocy, i usłyszał, że jedna córka i matka pokłóciły się i po prostu pomaga im, żeby wszystko było dobrze w ich relacji.
Dobra.
Wymyślić to było najłatwiejsze, a to wszystko narysować to było bardzo ciężkie, bo nie jestem bardzo taka rysowniczka.
Dzień dobry, nazywam się Marta Sznazak-Brzuska. Przyjechałam tutaj z grupą uczestników z W T Z z Jaworzna i z terapeutami oraz panią kierownik W T Z-u. Przyjechaliśmy tu głównie z ideą taką, żeby nasi uczestnicy poznawali różne możliwości. Mieli możliwość również wyjechania spoza kręgu rodziny, tylko swoich znajomych na W T Z, żeby poznawali różne metody twórcze, które się znajdują poza warsztatami.
Żeby poznawali również innych ludzi z innych krajów, żeby słyszeli również w innych językach, jak się porozumiewają inni ludzie i próbowali z nimi jakoś wiązać się relacje, jakoś się bawić, ustalać, rozmawiać, rysować. Uczestnicy są osobami bardzo otwartymi, także nie mają problemu z różnymi granicami międzyludzkimi, ale też znajdują się w takiej sytuacji, gdzie są pierwszy raz często w takich sytuacjach, więc myślę, że jest to dla nich też duże wyzwanie, ale idzie im to bardzo gładko.